Dobry, witam, przedstawiam kolejny tekst. Tak wielu zginęło. Tak będzie się nazywał. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, miłego dnia. Tak wielu zginęło, bo byli winni. Nie życzę dla dobrych żadnej krzywdy. I zbieram znowu siły, by było lepiej na całym świecie, no i wszechświecie. Uwierz, niewinny jestem, wpychali w błędy. Na społeczności testują gadżety, gadżetują dzieci, sterują nami. To przez nich choroby czują się nietykalni. Nie zgubię prawdy, sam sobie mówię. Największą wartością są dla mnie ludzie, władzę kocham, szanuję. Chcę, by byli wolni, gubię się myślą. Nie wiem, co mam zrobić, system w głowie mąci. Nie wiem, jak to naprawić, czasami myślę, że chciałbym mnie zabić. Ty znowu do władzy, bo niby tak musisz. Przez wasze teksty zabijają ludzi. Uważaj, co mówisz, chciałbym ci powiedzieć, za co przepraszam, bo nic o tobie nie wiem. Życzę wam jak najlepiej, chyba że społeczność niszczysz. Prędzej czy później umrzemy wszyscy. Nie chcę na nic liczyć, może coś zmienię. Wczoraj miałem występ na dużej scenie. Tak spełniam marzenie, które od dziecka. To proste słowa zwykłego człowieka. Tak wielu zginęło, bo byli winni. Nie życzę dla dobrych żadnej krzywdy. I zbieram znowu siły, by było lepiej na całym świecie, no i wszechświecie. Uwierz, niewinny jestem, wpychali w błędy. Na społeczności testują gadżety, gadżetują dzieci, sterują nami. To przez nich choroby czują się nietykalni. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam wszystkiego.